Elo ludziska, przepraszam, bo Rena mi ciągle wyłącza. Rena! Wolę już ten. Klarę. Bo ona mi nawet nie wyłącza. A ty mi ciągle wyłączasz. Rozumiesz? To nie jest fajne. Rena? Dobra. Rena jest też nieśmiała. Dobra, znowu R, E, A, Rena I, E, S, T, nie, Ś, M, I, A, Ł, A. Widzisz, tak samo jak napisałam jeszcze L, I, O, Leno. To też jest taka koleżanka. Tutaj pisze Leno. Leno niby też jest nieśmiały. Lena jest nieśmiała. Klara i ty jeszcze, ile można? To jest okropne. Od kiedy wy się wszystkie wstydzicie? Zawsze marzyliście być youtuberem. I macie youtubera, ale koleżanka youtubera. Rena, to jest naprawdę gorsze, co teraz odwalasz. Rena też się nieśmiała. Wszyscy są nieśmiali. To jest już twoje? No masz. Dobra. Bo patrz, kiedyś było tu, tu, tu i oni zabrali, bo byli nieśmiali. I chętnie może by ty nie byłaś śmiała. Czemu jest tak? Kartkę mi teraz pokazujesz, żeby mogłam zrozumieć, bo się boisz. Oh my god! Co tu kurde jest niegrane z wami?